Siemaneczko ludziska, stavros_84 Geek PS3, kolejny, drugi odcineczek Huta. Poukładałem, jak mówiłem, poukładam sobie to w miarę z sensem, mam nadzieję, że z sensem, nie najgorzej to wyszło. Chemia, nie, chemia jest Team Chemistry 86, większość linii jest ponad 90. Jak widzicie, mamy pierwsza linia to Minnesota Wild, tu mamy dwóch z Toronto i San Jose Shark, dwóch z Capsów i Dallas. I pierwsza linia, w którą gramy, tu nie Dallas, Dallas Stars, dobra. No. Philadelphia, Nashville Predators i Red Wings w lewym skrzydle. Nie będę mówił, kto jest kto, bo i tak możecie sobie poczytać. Na bramce Tim Thomas z Detroit. Tu niestety nie byłem w stanie zgrać, znaleźć żadnych takich samych, można by powiedzieć, z jednej drużyny. Tu mógłbym w sumie... O, zobaczcie, właśnie. Green. Oryginalnie LA Kings gra z gościem z Ottawy. A jako że mamy zmianę Ottawy, nie wiem, czy będę mógł ją tu znaleźć, postaram się znaleźć. Tu są treningi, są healingi, kontrakty. Nie mogę jej znaleźć, ale... No dobra, postaram się później ją znaleźć i zmienić moment. Kurna, bo teraz będzie mnie gryzło to. Save changes oczywiście. Oczywiście save changes. Kolekcja. Wiew kolekcja. Item inbox. Gdzie nasza zmiana drużyny? Jest zmiana na Ottawę. Aha, nie mogę, dobra, to muszę coś użyć. Dobra, spoko. Użyjemy sobie kontrakciku jakiegoś, będzie najłatwiej. A widzę, to było wcześniejsze, tylko chwilowe zwiechy. Żebyśmy mieli jedno miejsce w drużynie. Nawet damy na ciebie, chłopie. Tu, która to jest linia? Trzecia linia obrony. Select, apply. Damy ci trening, damy ci kontrakcik na 13 meczy. Confirm. Puch, dostał kontrakcik. Teraz możemy wysłać zmianę drużyny i zmienimy mu drużynę i zobaczycie od razu, o co chodzi. Moja kolekcja. To mi się podoba, item inbox. To mi się naprawdę podoba, że mamy 34, a nie, jedna z 34, dobra. Send to collection. Już powinienem mieć miejsce. Tak. Miejsce się zwolniło. Miejsce się zwolniło, można grać. My team. Dobra, taktyki i te inne to nie zabawa dla mnie. Ja to akurat inna para kaloszy jest. Greeny.
Czekajcie, chemia... Oj, wróć, wróć, wróć. Chemia 75%, 75 na 100 na linii. Teraz proszę bardzo. Nie wiem, gdzie one będą tak naprawdę. Jest tutaj zmiana na Ottawę. Było 75. Jest teraz zawodnik Ottawy. Oryginalna drużyna, jest cały czas napisane LA w lewym dolnym rogu, widzicie. Ale drużyna na chwilę obecną to LA. Puch, chemia skoczyła. No nie za dużo, ale już jest na zielono, już jest to lepiej to wygląda. To nic, idziemy dostać pierwszy wpierdziel. Chociaż zobaczmy, co tu jest jeszcze w tym My Team. Top Scorer, Player Stats, nic nie graliśmy. Chemia 80 na 100. No jedziemy. Start your online seasons. Dywizja 10 oczywiście. Holding, nie ma innej opcji, musimy się utrzymać. Tutaj pamiętajmy, za zwycięstwo jest tylko 2 punkty. Nie jest to jak w FIFA, jak piłkę. 3 punkty. W FIFA za zwycięstwo jest 2 punkty, za porażkę w regulaminowym czasie jest 0, za porażkę w karnych, w dogrywce lub karnych dostajemy 1 punkt. To lecimy. Znajdzie nam kogoś? KHC. No dawaj. Oj, pan widzę. <laughs> Pan widzę ma tą samą ekipę chyba co ja korzysta. Tak więc lecimy. Stavros 84. No jak można zmieniać ustawienia? No po to jest zrobione przed meczem, żeby sobie przed meczem zmienić, no. Gra zaczyna się za 3 sekundy. Pierwszy mecz w Nowym Hucie. Jak się rozgrzewałem, to mi dobrze szło, ale zobaczymy, jak będzie teraz. <laughs> Pewnie będzie miazga, ale co tam. Postaram się robić to tak samo jak w FIFA, czyli 3 mecze na odcinek. Zobaczymy, jak wyjdzie. Chyba że za duży wpierdziel będę dostawał, to wtedy nie będę nagrywał. No ale nie powinno być tragedii. Jakoś do tej dywizji w sumie trzeciej czy drugiej w NHL-u 14 doszedłem, tak więc nie powinno być tragedii. Wtedy grałem praktycznie samą drużyną Capitals, no jedynie brakowało mi gwiazdy największej, czyli Aleksandra Owieczkina, Alexa Owieczkina, Washington kontra Washington. <laughs> To się trafiło.
Hi, everyone. Along with Eddie Olczyk, Mike Emrick here right before game time.
To też jest fajne, to się postarali.
What do you think the coaches are saying to the players right now?
Przed meczem pogadanka.
Working smart, playing together, don't play as individuals.
Czekamy na przeciwnika w prawym górnym rogu.
Play together. Make sure you're getting Cooks carrying it through center.
Pięknie, kupił!
Great move there. Let's see if he can get control.
Kuj, słupek!
He is shut right off. That is a huge hit. In the slot.
No nie!
Got it. Wow, what a glove save.
He could start some danger here. Right.
Jest! Bramka 1-0! Brodziak! Brodziak strzela na 1-0 z backhandu. Czy jak to się tam zwał? Pięknie przejęliśmy. Przejął krążek, zatrzymałem przeciwnika tutaj pod bandą, przejąłem, wjechałem wzdłuż bramki i obok bezradnego bramkarza.
Now, when you talk to goaltenders, they say it's tough to pick up that puck on the backhand. And he's not ready for this delivery. The backhand catches him by surprise.
1-0, jest dobrze. Uhu! Pierwsza bramka, jest, o to chodzi.
So we played a while in this period. Carried through center ice by Smith. Knocks it away with the stick. He's in the
Kurna i niestety mamy 1-1. Poklepał ze mną, trzech moich było przy przeciwniku i niestety Tim Thomas pokonany po raz pierwszy. Mam nadzieję, że ostatni. Kurde, no szkoda. Samuel LeBlanc. Tu moich trzech, ten jeden dupskiem.
Goaltender had no chance stopping that puck with a quick release.
Dalej widzę, to dalej jeździ tym dupskiem, no niestety.
The passer recognizes that he's got to get the puck in it. The call is tripping.
Źle, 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 Stavros grasz.
Good clean win.
I załadował, no właśnie o to mi chodziło, że źle grałem, źle grałem i niestety straciłem drugą bramkę, tym razem power play goal dla przeciwnika. Poszło, wznowienie przegrane, bomba. Kurde no. Będzie ciężko. No zobaczcie, jaka bombeczka piękna.
His mindset's pretty easy. Grip it and rip it.
No fajnie, zobaczylibyście, jakby nie pokazywało cały czas na Bella, który załadował bramę.
What a slap shot. Thomas looks like he's in pretty good position from where I'm standing, but he just gets a little piece of this.
Tu poszło. Thomas pokonany. Kurde, po raz drugi, no i przegrywamy 2-1.
Heads along the board.
O Jezu, no obróć się, chłopie.
Into the attacking end. Drives to the crease. Clear the ice for a penalty shot.
I jeszcze będzie rzut karny dla przeciwnika.
No hesitation at all by the official to make the penalty shot call and the check from behind on the attacking.
Skusiłem go niepotrzebny. Niepotrzebny to był rzut kompletnie, no ale niestety, no. Jak już się zrobiło A, to trzeba zrobić B.
The most thrilling play in the sport.
Nie bronimy. Nie bronimy, Thomas broni. Szkoda, że nie bronimy. Lepiej było, jak my broniliśmy. Thomas obronił. Trzymamy dalej się w grze.
From this area of the ice. Great save.
No niestety końcówka.
He's going to the net.
Jeszcze będzie? Nie będzie.
Terrific glove save.
To już przegrane spotkanie.
He's got it there. He wants to clear it out. Out of the slot, right at the blue line to hold the pressure off.
No i niestety pierwszy mecz przegrany 2-1, szkoda.
The clock is at zeros. The game is over. On the scoreboard, this was a loss in other areas.
Ale zaskończenie meczu 787 monet, tak więc tragedii nie ma.
They have to feel decent. Well, you can build off of the stats.
Siemanko, zapraszam do drugiego pojedynku. Tym razem mamy Minnesota Wild.
Opening face-off is just seconds away. Welcome to another exciting night of hockey action.
To mi się podoba, powiem szczerze.
Tonight's game is sponsored by Honda. We have a thrilling evening of hockey ahead.
Gramy pierwszy, poprzedni mecz, jak widzieliście, 2-1 przegrany, niestety, no.
Enormous hit.
Pięknie dostał. Jedziemy!
Out in the slot.
Jest brameczka, proszę państwa, short-handed goal!
Short-handed goal.
1-0, prowadzimy! Uhu! Wyszedłem tam, strzała, sprzedałem pod bandą, dostał strzała. Później Meszeros zagrał do środka i mamy pod parkankiem, nie, obok bramkarza interwenującego.
With the goal scorer right in front, it was tough for the goaltender to pick up the shot off the backhand. Some shots, only one goal.
1-0!
The woodwork. He got in. A shot.
Aj!
Washington survived it.
Wytrwaliśmy i 2-0!
Oh, what a stop.
Wpadło!
Oh, that one the my, oh my.
Woohoo! Wpadła druga bramka, pięknie! Nie wiem jak w ogóle, ale wpadła! Lagas bez szans. Matt Cook, druga bramka Cooka, Simons, asysta, jeszcze jeden, ale nie zwróciłem uwagi.
You get this close to the goaltender, the puck on your stick, you got to snap it quick.
Jak to wpadło? Nie mam pojęcia, wpadło, to się liczy.
It looks to me sometimes as the goaltender's guessing a bit, and when he guesses, he drops into the default butterfly position to see if he can cover enough net.
2-0. Dobrze, bardzo dobrze. Cookie, Simons, Abdelkerker. Po asyście. Kurna, co ja robię z tymi wznowieniami?
Solid win at center ice through the neutral zone.
Uuu, to lubię.
Green's physical game continues. Green's leading by example with his physical play. Another big hit.
Jest 3-0! Już przeciwnik wychodzi. Coś czuję, że już przeciwnik wychodzi. Mamy 3-0.
East.
You have lost connection! Jest pięknie! Uhu! No nie pograliśmy sobie w tym meczyku, ale o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby jak najszybciej przeciwnika wykończyć. Szybkie trzy akcje, puch, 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 3-0. Pięknie, pięknie, pięknie. Normalnie aż jestem w szoku. O! Mam nadzieję tylko, że zapisze mi to jako wygraną. Nie, nawet nie. No, już chciałem jechać, a mamy 2 punkty. Potrzeba nam 4 jeszcze punktów, żeby awansować do dywizji 9. 6 punktów, żeby zdobyć mistrzostwo. Mamy 8 meczy do rozegrania. Lecimy z następnym. Siemaneczko ludziska, Stavros84, jak wiecie, trzecie, ostatnie spotkanie.
Opening face-off is just seconds away. Welcome to another exciting night of hockey action.
Tym razem Anaheim Ducks.
Tonight's game is sponsored by Honda.
W końcu wygrywamy wznowienie!
Strong play on that face-off.
Aj, broni!
Oh, big
Jest! Za szybko przeciwnik to wybija i wygrywamy 1-0. Uhuhu! Pięknie, o to chodziło, jak widzicie, power play dalej jest ważny ze względu na to, że właśnie to było game misconduct. Tu za szybko dobijamy.
The goaltender had no chance stopping that puck with a quick release.
1-0.
Glides to the safety behind the net.
No.
Offensive zone pickup by Richard.
Kurna i właśnie straciłem krążek we własnej tercji i wcisnął mi na 2,8 sekundy do końca. No co za tragedia, no kurde no. Believe in Anaheim, to się postarali. Brad Richardson unassisted, ze względu na to, że straciłem. Kurna, szkoda, że nie oglądał, no ale dobra.
Corralled by Kennedy. Good hand to eye and the reach of the stick. In front.
Kurna i 2-1, jak mi to rozklepał. Nie dość, że mnie rozklepał, to jeszcze to wcisnął lepiej niż lepiej. Tim Thomas pokonany po raz drugi, no kurde no. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Tom Sestito. Pięknie tu mnie rozklepali.
Sestito's stick was ready to one-shot this puck.
Trzech wjechało, został sam, no i bez szans.
It was a perfectly placed pass.
The passer recognizes that he's got to get the puck up in the air, but he displays sweet hands.
Kurde no. I znowu będzie, czyżby znowu była porażka?
Heads along the boards.
No i niestety druga porażka.
Terrific pass, tape to tape. He's got it at center ice from right wing.
Tym razem znowu 2-1.
Using the point, he's got it.
No niestety ciężko, bo trzeba się nauczyć grać jeszcze w tego NHL-a.
The horn sounds and the game is over. Anaheim's won the game.
Początki zawsze są trudne, ale dzięki za oglądanie.
They dominated in faceoffs.
To byłem ja, Stavros84, Geek PS3, a tu niestety 796 monet za porażkę.
What's the deceptive thing about being so decisively overwhelming in the faceoff circle? Anticipation.
Na razie!
Knowing.